Pod koniec XIX wieku przy wsparciu Władysława hrabiego Zamoyskiego w Zakopanem powstało Towarzystwo Gimnastyczne Sokół. Od 125 lat organizacja odgrywa ważną rolę w dziejach miasta. Jej członkami były znane postaci: Walery Eliasz Radzikowski, Andrzej Chramiec, Jan Kasprowicz czy Franciszek Marduła, znany lutnik i sportowiec. Towarzystwo, które słynie z krzewienia kultury fizycznej, od 12 lat organizuje zakopiański weekend biegowy z Sokołem. Impreza cieszy się olbrzymią popularnością. Trzy górskie trasy o różnej skali trudności poprowadzone są na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego.
Oprócz tego, że jakby chcemy upamiętniać te ważne dla nas osoby, jak druh Franciszek Marduła, który wieloletni prezes Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, lutnik i po prostu znakomita postać. Chcemy też oczywiście propagować idee sportowe, tak? Dlatego staramy się własnymi siłami organizować takie zawody. Bardzo się cieszę, że możemy współpracować przy tym przede wszystkim z miastem Zakopane i że miasto wspiera naszą realizację. To są biegi, w których maksymalnie może pobiec w jednym takim biegu 350 osób, a w niektórych biegach nawet tylko 200, z racji tego, że rozgrywane są w Tatrzańskim Parku Narodowym.
Bieg, którego trasa prowadzi na szczyt Kasprowego Wierchu, nosi imię zasłużonego druha Franciszka Marduły.
Ten bieg jest bardzo wymagający ze względu na to, że są bardzo wysokie przewyższenia, trudne zbiegi, wymagające naprawdę stabilizacji ogromnej i siły przede wszystkim. To jest jedyny bieg w Polsce, który jest tak naprawdę wykładnikiem, jak kto trenuje. Jeżeli człowiek mało trenuje, to nie ma szans, że to przebiegnie. Są to po prostu Mistrzostwa Polski na wysokim poziomie i fajnie byłoby, gdyby zaliczane do Pucharu Świata.
W tym roku uczestnicy musieli być przygotowani na trudne warunki. Mgła i śnieg zmusiły organizatorów do zmiany trasy.
Nie było najwyższych punktów, czyli Przełęczy Świnickiej i wcześniej zrezygnowano też z podejścia na Karb. No, najtrudniejszy chyba odcinek to właśnie podejście na Przełęcz Liliowe, gdzie były takie płaty śniegu, na których się bardzo nogi ślizgały i zbieg z Kasprowego. Też leżały połacie śniegu. <clears throat> Nie można było tego przebiec, taki był poślizg kontrolowany.
Cały czas albo w górę, albo w dół. Ani kawałka takiej możliwości odpoczęcia, także chapeau bas dla organizatorów, naprawdę znakomicie ją poprowadzili.
Dla żołnierzy musztra to jest początek szkolenia, podstawa tak naprawdę wszystkiego. W momencie, kiedy żołnierze są na tyle wyszkoleni z musztry, że można uznać ten poziom za wystarczający, przechodzą do dalszych elementów szkoleniowych i ułatwia to zdecydowanie właściwy przebieg metodyczny szkolenia.
Siódmy Ogólnopolski Przegląd Musztry Klas Mundurowych, współorganizowany przez miasto Zakopane, nie bez powodu odbył się na zakopiańskim Placu Niepodległości.
To na tym placu ówczesny dyktator, prezydent Rzeczypospolitej Zakopiańskiej, pisarz Stefan Żeromski odebrał przysięgę od wojska, policji, żandarmerii, dyrekcji kolei, dyrekcji szkół, poczty i gminy żydowskiej. I tutaj rozpoczęła działalność zupełnie suwerenna polska władza, niezależna od władzy zaborskiej, Rzeczpospolita Zakopiańska.
100 lat po tych wydarzeniach polska młodzież ucząca się w klasach mundurowych zaprezentowała swoje umiejętności.
Przegląd musztry składa się z trzech konkurencji. Główną konkurencją to jest program obowiązkowy, w ramach którego drużyny losują zestaw 10 zadań, który jest przygotowany na podstawie regulaminu musztry Sił Zbrojnych. Dowódca drużyny, wydając komendy, musi wykonać wszystkie 10 zadań. Kolejną konkurencją, którą mamy teraz możliwość oglądania, jest program dowolny. Teraz zespoły właśnie prezentują tą musztrę paradną, bardzo efektowną dla oglądających. Trzecią konkurencją jest konkurs piosenki marszowej.
Oglądaliśmy na przykład zawodowych żołnierzy, którzy też mają musztrę paradną i wybieraliśmy sobie elementy, mieszaliśmy wszystko, część sami wymyślaliśmy i w ten sposób powstał nasz układ.
Tak dobrałyśmy się, stworzyłyśmy drużynę, jedna za wszystkie, wszystkie za jedną, trzymamy się razem, dogadujemy się, no i tak to już wyszło. Jak przyjechałyśmy tutaj, to były komentarze, o, same baby, a teraz baby pokazały klasę.
W wolnych chwilach głównie ćwiczyliśmy, szczególnie na lekcjach w większości. Układ to był nasz głównie pomysł i za pomocą oczywiście batalionu reprezentacyjnego w Warszawie.
W ostatni weekend czerwca Zakopane stanie się radiową stolicą Polski. Na Krupówkach przy Oczku Wodnym swoją siedzibę będzie miało studio kultowego Lata z Radiem. Stąd nadawana będzie audycja z udziałem mieszkańców i turystów oraz lista przebojów programu trzeciego. W mieście rozbrzmiewać będzie muzyka grana przez zespoły na kilku scenach.
Zakopane to piękna przyroda, Tatry, ale również muzyka. Muzyka, Dedykujemy różnym odbiorcom, dlatego na rozpoczęcie sezonu w Zakopanem będziemy mogli posłuchać Włodka Pawlika, będziemy mogli posłuchać kapelę ze wsi Warszawa, wyjątkową Kaję, a to co dla mnie najważniejsze, to Hania Rybka, czyli nasza lokalna, wyjątkowa jazzmenka i folkowa artystka.
O szczegółach poinformowano na specjalnej konferencji, która odbyła się w Warszawie.
Będą też oczywiście dodatkowe atrakcje multimedialne, bo mamy do czynienia z nowoczesnym polskim radiem. Będą atrakcje, będziemy korzystać ze smartfonów po to, żeby kontaktować się z reporterami, będą nagrody. Wiele cudownych rzeczy przed Państwem.
Współorganizatorem wydarzenia jest miasto Zakopane.